Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on chce stabilnego związku? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, mag. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. Wynik, odpowiedź, rada? Królowa buław. Na spodzie talii jest ósemka buław. I to może być tło czytania. To jest spontaniczność, szybkość, romans, brak zobowiązań, podróż, cała siła przekazu. Sedno, mag. To jest fascynacja partnerem, stroną przeciwną. Mag pokazuje komunikację, dobrą komunikację między stronami. Mag pokazuje mężczyznę, który wie, czego chce. Jasno wyraża swoje chęci. Potrafi zdobyć serce kobiety. Posiada energię seksualną. Mężczyzna jest przewodnikiem kobiety. Zręcznie manipuluje, aby wyciągnąć od niej jakieś informacje albo coś sobie ugrać. Z pełną pomysłowością, sprytem przekonuje kobietę, że to on ma rację i przejmuje inicjatywę, aby zrealizowała jego potrzeby, plan. Zręcznie prowadzi gierki emocjonalne. Lubi kontrolować sytuację. Co wychodzi naprzeciw? Księżyc. To jest tajemnica osoby trzeciej. To są lęki, fobie, depresja. To jest takie zamknięcie się. To jest świat iluzji. To są również używki, alkohol. To jest również brak więzi z matką. To jest również takie spojrzenie na sytuację, na sprawę, gdzie nie widzimy stanu faktycznego. Czegoś nie widzimy. To jest również takie naciąganie faktów na naszą korzyść. Albo, co gorsze, na naszą niekorzyść. Sami się oszukujemy. Tutaj pielęgnujemy lęki, a powinniśmy ich pozbyć się. Wynik, odpowiedź, rada, Królowa buław. To jest czas wielu kontaktów. Jak królowej buław spodoba się mężczyzna, to szybko nie odpuszcza.
Królowa buław to jest kochająca i dobra matka, ale mam księżyc w blokadzie, więc tutaj może być problem. Królowa buław pokazuje kobietę praktyczną, pomocną, która emanuje seksem, jest namiętna, jest sympatyczna, honorowa, ale mam księżyc w blokadzie. Więc też chodzi o jakąś reputację, honor, honor kobiety, klasę, zdradę. Pytanie jest, czy on chce stabilnego związku? To odpowiadam, że nie. On chce romansu, seksu, pomocy. A to nie ma nic wspólnego z stabilnym związkiem. Tutaj tracisz czas. Jeżeli szukasz kogoś do stałości, to spójrz na związek realnie, pod innym kątem. I później przyznasz mi rację. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.